Wiecie, ja chciałbym przeczytać z listu do Tesaloniczan, z drugiego listu do Tesaloniczan. To są takie końcowe słowa tego listu i też nawet takie słowo jest użyte. Tu jest tak napisane w trzecim rozdziale. Na ostatek, kiedy, bo to już jest drugi list, Paweł kończy po prostu te wszystkie polecenia, te uwagi, które ma, tą zachętę, którą przekazuje temu zborowi i potem mówi na ostatek. Trzeci rozdział drugiego listu do Tesaloniczan od pierwszego wiersza. Na ostatek, bracia, módlcie się za nas, aby słowo Pańskie krzewiło się i rozsławiało wszędzie, podobnie jak u was. I abyśmy byli wybawieni od ludzi przewrotnych i złych, albowiem wiara nie jest rzeczą wszystkich, a wierny jest Pan, który was utwierdzi i strzec będzie od złego. Co zaś do was, to mamy ufność w Panu, że to, co wam rozkazujemy, czynicie i czynić będziecie. Pan zaś niech kieruje serca wasze ku miłości Bożej i ku cierpliwości Chrystusowej. Nie będę już czytał dalej. Każdy z nas może sobie przeczytać ten dalszy odcinek, ale to, co mnie tutaj i to już tak dłuższy czas po prostu nad tym się zastanawiałem, na co tutaj jest zwrócona nasza uwaga. Módlcie się za nas. Myślę, że to jest taki zwrot, który bardzo często pojawia się w listach apostoła Pawła. On naprawdę prosi autentycznie o modlitwę tych swoich braci, sióstr, tym, którym usługiwał, można powiedzieć, którzy dzięki jego posłudze uwierzyli i można powiedzieć, że jawi się takim człowiekiem silnym, mocnym, no, do którego można zawsze przyjść, któremu można zawsze zaufać. A tutaj widzimy człowieka, który prosi, prawda? I mówi, bracia, módlcie się za nas. Ja myślę, że jest taka pewna różnica. Ja zauważyłem, że wiele razy, kiedy mamy też spotkanie z braćmi i pewne rzeczy jak gdyby są takie bardzo trudne, to jak gdyby tym ostatecznym naszym werdyktem jest po prostu i sprawę zamykamy, a to będziemy się modlić, prawda? Ale mnie niekiedy to tak jak gdyby do końca nie pasuje, mi się to nawet trochę tak wydaje taką ucieczką od odpowiedzialności. I to nie myślę o kimś innym, ale o sobie, bo też wiele razy jak gdyby tą rozmowę się kończyło czymś takim i z jednej strony jest to słuszne i właściwe, ale jeżeli człowiek tylko taką konkluzją kończy po prostu i nie podejmuje jakichś już konkretnych kroków w tym kierunku, to myślę, że to jest taka sprytna chrześcijańska ucieczka. To będziemy się modlić, a potem gdyby szczerze tak się zastanowić, czy naprawdę my to robimy, czy bojujemy, czy się modlimy, wiecie, to trzeba byłoby wiele razy powiedzieć, że to były tylko słowa, że człowiek powiedział, będziemy się modlić. Ale mimo wszystko tutaj jest powiedziane, bracia, módlcie się za nas. I my potrzebujemy tej wzajemnej modlitwy, tej modlitwy wstawienniczej, jedni za drugimi, bo Słowo Boże też mówi tak, że my nie wiemy o co ani jak się modlić, ale że to sam Duch Boży, kiedy idziemy w tym kierunku, wstawia się zgodnie z myślą Bożą za świętymi. I my naprawdę potrzebujemy wsparcia, my potrzebujemy duchowego wsparcia, aby ten wewnętrzny człowiek, aby ten człowiek, który narodził się z wody i z ducha, aby on żył, aby się karmił słowem, aby był blisko Pana, wiecie, aby Pan nas mógł używać. My potrzebujemy życia, potrzebujemy tej obfitości w naszych sercach, aby te usta miały z czego po prostu wypowiadać słowa, które by były dla innych takim pokrzepieniem, aby to były słowa wiary, które by innych budowały, pokazywały na te Boże rozwiązania i aby to było wypowiadane z takim Bożym autorytetem, że to prawdziwie jest pomocą. I tu apostoł Paweł prosi, aby ten zbór, aby się modlił za nimi, ale po co? Aby słowo Pańskie krzewiło się i rozsławiało wszędzie, podobnie jak u was. Czy zgadza się to z tym, co powiedziałem? Popatrzcie się, on jako człowiek wierzący i taki szczególny mąż Boży, wybrany w szczególny sposób. I myślę, że to, w jaki sposób go Bóg użył i to, co przez jego życie Bóg wykonał na tej ziemi, to było niesamowite dzieło, z którego do dzisiaj korzystamy. A jednak po prostu o co on prosił? Prosił o modlitwę, ale w jakim temacie? Aby słowo Pańskie krzewiło się i rozsławiało wszędzie, podobnie jak i u was. To znaczy, że on jako człowiek wierzący, jako człowiek zbawiony, mający takie niesamowite przeżycia, wiecie, on ciągle potrzebował mocy z góry, potrzebował Bożej inspiracji, bo ta nasza naturalna tendencja jako ludzi jest taka, że dopóki jesteśmy w ciele, my się oddalamy od Pana. Pan dolewa do naszych naczyń, ale jeżeli my przestaniemy tego pilnować, wiecie, przestaniemy o to dbać, to nagle za jakiś czas się okazuje, że jest pustka, jest pusto, jest takie jakieś wyjałowienie. My może nawet byśmy umieli niektóre wersety zacytować, wiemy, co trzeba zrobić, ale gdzieś tam w nas brakuje życia. My potrzebujemy tej Jego obecności, tego Jego dotknięcia, aby to była ta moc, która jest w nas. I popatrzcie się, Paweł prosi, aby się o nich o niego modlić, aby słowo mogło się rozkrzewiać. Właśnie kiedy słowo się rozkrzewia? Wiecie, znalazłem inne miejsce w Dziejach Apostolskich. Ja może tylko tak bliżej nakreślę, jak gdyby tą sytuację. Wiemy, że już Kościół bardzo się rozwinął, bo nawróciło się najpierw 3000 ludzi, potem w następnym okresie znowu 5000 i to jest powiedziane tylko o mężczyznach. I zaczął się problem, dlatego że to posługiwanie przy rozdzielaniu żywności po prostu zaczęło z tego tytułu wynikać problemy, że jak gdyby nie wszyscy byli jednakowo potraktowani. Tam chodziło o wdowy. I oni musieli tą sprawę rozwiązać, rozsądzić, jak do tego podejść. I Piotr mówi, że niedobrze jest, aby tych, których Bóg właśnie powołał do głoszenia słowa, zajmowali się takimi rzeczami. Chociaż na pewno on by podejmował dobre decyzje. I ja może to przeczytam z Dziejów Apostolskich i to znowu nam pokazuje, skoro słudzy słowa po prostu pokazuje nam, jaka jest ich postawa, żeby to słowo mogło być w nich, żeby ono mogło się rozsławić, żeby ono się mogło krzewić, że jeżeli nawet oni, wybrani w taki szczególny sposób przed Panem, zaniedbają to, na przykład zajmą się innymi pożytecznymi rzeczami niż to, co Bóg położył na ich serca, do czego ich powołał, to Piotr mówi, że niedobra to rzecz, żebyśmy usługiwali przy stołach. Po prostu do tego też byli wybrani ludzie, którzy byli pełni Ducha Świętego i godni zaufania, tak jak Szczepan. Ale Piotr widział swoją odpowiedzialność, wiecie w czym? On mówi, my zaś będziemy pilnować modlitwy i słowa. Wiecie, Kościół potrzebuje słowa, które przychodzi z góry od Pana. I tutaj nie wystarczy teologia, nie wystarczy nasza ludzka wiedza. My potrzebujemy czegoś żywego, co przychodzi z góry. I to często mogą mówić ludzie, może nawet nie wszystko jest tak pięknie, elokwentnie podane, ale pochodzi to z tego właściwego źródła. I to słowo, o którym już tutaj dzisiaj słyszeliśmy, że ono zmienia, że na to słowo powstają nowe rzeczy, to czego nie ma, Bóg przez to słowo powołuje do bytu. I jeżeli to słowo się wypowiada, ono się ogłasza, ono przychodzi od Pana, wiecie, to ono wykonuje Jego pracę, ono nie wraca się do Niego puste. I jak ważne jest, abyśmy to znali, abyśmy to wiedzieli, że bez tego Słowa Bożego my giniemy, po prostu słabniemy. I ja to może przeczytam, co zacytowałem, to jest chyba 6. rozdział. <clears throat> 6 rozdział, 4 wiersz.
Ja może przeczytam właściwie od początku ten kontekst aż do 7 wiersza. I tu właśnie jest ta uwaga, jak gdyby ten ciężar pokazany czy położony, jak ważne jest, wiecie, żeby Kościół, i popatrzcie się, to już było od początku, gdzie tyle rzeczy się działo i to takich nadnaturalnych, Bóg się poruszał, a jednak była w tym odpowiedzialność człowieka, że jeżeli ci, którzy byli odpowiedzialni i powołani i obdarowani w tym kierunku, oni to zaniedbają, to wiecie, wszyscy na tym ucierpią. Wiecie, to jest niesamowite i to pokazuje, jak bardzo jesteśmy jako Kościół jedni od drugich zależni, że Bóg wybiera sobie narzędzia. Paweł prosi o modlitwę, ale żeby to mogło skutecznie działać, to ci, którzy są do tego powołani, oni tego muszą pilnować. To jest ich odpowiedzialność. Oni nie mogą zająć się nawet pożytecznymi innymi rzeczami, po prostu kosztem właśnie tej posługi. I tu jest tak napisane, a w owym czasie, gdy liczba uczniów wzrastała, wszczęło się szemranie helenistów przeciwko Żydom, że zaniedbywano ich wdowy przy codziennym usługiwaniu. Wtedy 12, zwoławszy wszystkich uczniów, rzekło: nie jest rzeczą słuszną, żebyśmy zaniedbali Słowo Boże, a usługiwali przy stołach. Popatrzcie się, Piotr miał to rozeznanie. Zobaczył, że to nie powinno iść w tą stronę. Chociaż myślę, wiecie, patrząc się właśnie tak po ludzku, kontakty, relacje, bycie z ludźmi, to było wszystko bardzo dobre, ale było w tym wszystkim, że straciliby to, co najlepsze. I tu jest powiedziane, żebyśmy nie zaniedbali Słowa Bożego, a usługiwali przy stołach. Upatrzcie tedy, bracia, spośród siebie 7 mężów, cieszących się zaufaniem, pełnych Ducha Świętego i mądrości, a ustanowimy ich, aby się zajęli tą sprawą. I tak zrobili i to się stało. A Piotr mówi dalej, my zaś pilnować będziemy modlitwy i służby słowa. To jest odpowiedzialność ludzi, których Bóg do tego wyznaczył w Kościele, że to też tak nie jest jednak, że wszyscy tym słowem się mogą dzielić i to słowo przyniesie zbudowanie. Wszyscy są do tego powołani, żeby podzielić się świadectwem, żeby to, co przeżywają z Panem, a jednak myślę, że do posługi słowa, które przynosi życie, wiecie, że Bóg sobie wybiera narzędzie i wyposaża. I ci ludzie muszą tego pilnować, bo jeżeli przestaną spędzać czas z Panem, przestaną mieć czas na modlitwę, to oni zaczną to bla bla opowiadać i mówić. Po prostu można zacytować z tego jednego miejsca, z drugiego, ale tam, kiedy wiesz, tak siedzisz w tej ławce, to niekiedy potem jest tak, że jaki przyszedłeś, taki wychodzisz. Może to jeszcze jest inna kwestia naszej też odpowiedzialności, ale myślę, że człowiek jednak rozsądza, kiedy słyszy po prostu to, co w zgromadzeniu jest podawane. Czy to ma jakiś wpływ na moje życie? Po prostu, czy ja to przyjmuję, czy chcę czegoś takiego? I tutaj jest, popatrzcie się, jak bardzo dokładnie to się pokrywa z tym, co mówił Paweł. My zaś pilnować będziemy modlitwy i służby słowa. I podobał się ten wniosek całemu zgromadzeniu i wybrali Szczepana, męża pełnego wiary i Ducha Świętego, i Filipa, i Prochora, i Nikanora, i Tymona, i Parmena, i Mikołaja, prozelitę z Antiochii. Tych stawili przed apostołami, którzy pomodlili się i włożyli na nich ręce. A Słowo Boże rosło i poczet uczniów w Jerozolimie bardzo się pomnażał. Także znaczna liczba kapłanów przyjmowała wiarę. Kościół dalej właściwie funkcjonował. I kiedy potem tak patrzyłem się tutaj, jeszcze kilka takich miejsc chciałbym ze Słowa Bożego tutaj z Pisma przeczytać, że ten zbór w Tesalonikach, że też był takim zborem, z którego właśnie w pierwszym liście jest to zapisane, z którego rozchodziło się słowo. To jest, można powiedzieć, odpowiedzialność Kościoła, że my możemy głosić swoje rzeczy, każda religia ma jakieś takie szczególne rzeczy, którymi po prostu się charakteryzuje, po prostu sposób nabożeństwa jest taki, ci mają inny, ale jednak w tym wszystkim, co może myślę, że bez tego Bożego dotknięcia, Bożego prowadzenia mogą nam umykać najistotniejsze rzeczy. Kościół jest przede wszystkim tym miejscem, gdzie Pan tą swoją żywą obecnością daje słowo, a to słowo ma to do siebie, że ono jest we właściwym czasie do tych konkretnych potrzeb, które mamy, w których Bóg pokazuje, jak do pewnych rzeczy podejść i które też przynosi, wiecie, prawdziwe rozwiązanie. I tak było to w tym kościele, o którym czytamy, że to słowo, tak już zacytowałem, że ono się nigdy nie wracało do Pana próżne. Myślę, że jeszcze bardzo ważny jest ten element czasu. Po prostu, że na to słowo wiele razy trzeba czasu, żeby ono mogło przynieść ten efekt. To jest tak jak na polu, że jak coś zasiejesz dzisiaj, to nie oczekujesz, że jutro już będzie owoc. Ja już kiedyś opowiadałem ten przykład.
I wiecie, to jest bardzo ważne, żeby to słowo mieć w swoim sercu, że przypatrywałem się kiedyś tym naszym świerkom, ale wtedy to była taka bardzo konkretna sytuacja i wiem, że to Bóg mówił. Było to związane z moimi jakimiś osobistymi przeżyciami, że pewną frustrację, pewne niezadowolenie ze swojego chrześcijańskiego życia odczuwałem w swoim wnętrzu i wydawało mi się, że powinienem już być dalej, że pewne rzeczy powinny wyglądać inaczej, że powinienem być bardziej umocniony, ugruntowany, taki skuteczny w Panu. I wtedy właśnie w tym lesie było mi pokazane to duże drzewo, które ma około po prostu, no niektóre świerki mają i ponad 30 metrów tam w rejonie tutaj. Ja wtedy akurat tam byłem w Czarnym, w takim jednym miejscu, to były przepiękne, wysokie i już dużej średnicy drzewa. Obok niego rósł taki malutki, on nawet pół metra nie miał, prawda? I wyraźnie słyszałem, że gdybym tutaj nawet był dzień i noc i przyglądał się temu małemu drzewku, to ja bym nie zauważył, kiedy ono rośnie. Nie zauważyłbym. Tymi swoimi ludzkimi oczami bym tego nie zauważył, a jednak ono rośnie. I zanim stanie się takim dużym drzewem, którym człowiek po prostu, które podziwia, to ono musi przejść wiele etapów, żeby się takim stać. Że nie od razu z takiego półmetrowego ono staje się od razu pięciometrowe, dziesięciometrowe. Rok za rokiem przybywa. Odrosty są, na pniu przybywa. Wiecie, karmi się, Bóg to tak stworzył, przychodzi woda, słońce, przychodzi też mróz po prostu, ale to drzewo rośnie. A wyrasta, popatrzcie się, i myślę, że te wszystkie obrazy, które znajdujemy w Słowie, są piękne. Z jak malutkiego nasionka, jak weźmiesz szyszkę po prostu, nie jest to może jedno z najmniejszych ziarenek, ale kiedy popatrzymy się, jakie drzewo z tego wyrasta, to są cuda i tajemnice Boże, że jeżeli jest życie w nasionku i wrzucisz je do ziemi, to ono będzie rosło. I dlatego, wiecie, tak ważne jest, aby tak się skupić na Słowie i aby to było Słowo od Pana, aby tego pilnować, bo to jest tak jak z tym nasionkiem, jak z wieloma innymi. W tym nasionku jest życie. Jeżeli ty je przyjmujesz, ono jest tym właściwym nasieniem, to już nie jest problem, aby to nasienie przyniosło ten pożądany efekt. Ono zacznie róść, ono zacznie kiełkować, ono zacznie róść. Każdego roku to drzewko będzie większe, aż potem dojdzie do takich wymiarów i rozmiarów. Wiecie, to jest taki obraz dla nas. Ale teraz, jeżeli my gdzieś na jakimś etapie po prostu Zostawimy to, zaniedbamy po prostu, bo można wiele rzeczy zaniedbać. Znowu, gdybyśmy tak chcieli jak gdyby przywołać takie obrazy z naszego codziennego życia, popatrzeć się na polach, na których się nic nie robi. Tak się je po prostu zostawiło. Kiedyś się je uprawiało. Co tam rośnie? Tam rośnie wszystko. Tam ptaki przynoszą, tam są różne krzewa, krzaki, zarośla. Po prostu tam rośnie wszystko. Po prostu nie trzeba nic zrobić i niekiedy już tam się potem nie da wejść. Tam jest tyle chwastów, tam nawet są potem jakieś gady, jakieś zwierzęta, ale wiemy, że to pole już na nim nie ma żadnej możliwości czegokolwiek, jakiejś uprawy. I wiecie, ja to wszystko mówię po to, patrząc się na nasze życie w Panu. Jak Słowo Boże mówi tutaj, najpierw o apostołowie przedstawiają tą sprawę, żeby pilnować słowa, żeby pilnować modlitwy. Piotr mówi i był tego świadomy, dlatego że przez to słowo wszystko się odbywa. I teraz, żeby Kościół wiedział o tym, żeby to znał, żeby to rozumiał, że to są takie właśnie tematy do modlitwy, że tu, gdzie my się spotykamy, gdzie przychodzimy, żeby zawsze to słowo od Pana było, żebyśmy mogli się nim karmić, żeby ono przynosiło życie, żeby nas podnosiło i aby przez to słowo po prostu Bóg też wzbudzał nadzieję w naszych sercach. Z jednej strony to słowo po prostu przynosi nowe życie, powstają do życia nowe dzieła, a z drugiej strony w liście do Hebrajczyków też jest taka natura i charakter tego słowa, że kiedy my może coś niewłaściwego robimy, wiecie, to Bóg posyła słowo i w liście do Hebrajczyków jest powiedziane, że słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. Po prostu, że jest zdolne rozsądzić te zamiary i myśli, oddzielić te dusze od ducha. Może to przeczytam. To jest 4 rozdział, 12 wiersz listu do Hebrajczyków. I czy takiego słowa też potrzebujemy? Po prostu, żeby Bóg oddzielał te rzeczy, no, które są niewłaściwe w życiu człowieka. I to nie jest, wiecie, ku potępieniu. I kiedy tak przypatrywałem się pod tym kątem, po prostu jak do tego już nawet i wcześniej, na przykład kiedy o Jozuem czytamy i kiedy do Mojżesza było powiedziane, żeby jak gdyby te prawa, ten zakon, żeby mu to wbić do głowy, tam jest takie słowo użyte w księdze Jozuego, żeby mu to wbić, żeby to słowo zostało, że tak Bóg mówi, że nie może być inaczej. Przecież oni wiedzieli, że nie powinni się żenić po prostu, czy wychodzić za mąż za pogan tej ziemi. To było tak jasne przekonanie, te przesłanie, a jednak z biegiem czasu potem ta reforma, która była za Nehemiasza, za Ezdrasza, no to można powiedzieć, że pod tym względem już była katastrofa, że nawet połowa dzieci już mówiła tylko w tych językach tych obcych i jak gdyby wszystko w tym życiu tego Bożego Kościoła zaczęło się rozmywać. Wszystko było podkopywane, a mimo to oni się dalej uważali, że wszystko jest w porządku. I Bóg powoływał właśnie jakichś ludzi, których sobie wybierał, aby na nowo to, co jest problemem, aby na to zwrócić uwagę, żeby to odciąć, żeby to zmienić. I to była często bardzo trudna praca. Wiecie, to była bardzo trudna praca, bo jeżeli tą historię tam się dalej przeczyta, to wiele razy ja widzę, jak bardzo potrzebujemy też takiej pokory, żebyśmy zostali z właściwym obrazem tego, kim On jest, żebyśmy nie zostali gdzieś tak, jak ludzie często sobie tworzą obraz Boga na taki swój własny użytek. To są niekiedy wiele razy tylko ich własne myśli, ale w konfrontacji ze Słowem Bożym to często ten obraz, który może być gdzieś w naszych wnętrzach, on się zupełnie nie pokrywa z tym obrazem, który znajdujemy na kartach Biblii. I tutaj 12 werset mówi, bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikający aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. I nie ma stworzenia, które by się mogło ukryć przed nim. Przeciwnie, wszystko jest obnażone i odsłonięte przed oczami tego, przed którym musimy zdać sprawę. Popatrzcie się, jak różna funkcja, jak różne dzieło jest tego Słowa Bożego, ale jednak kiedy jeszcze jedno miejsce chciałbym, bo nasz czas tutaj, żeby nie zawieść naszych dzieci, zbliża się powolutku do końca, jeszcze jedno miejsce. Tutaj widzimy, można powiedzieć, taki pewien sąd, ale to nie jest sąd ku potępieniu, to jest sąd ku oczyszczeniu. Ale z drugiej strony, na przykład kiedy patrzymy się na zbór Filadelfii w objawieniu Jana, to tamta obietnica, która jest darowana temu zborowi, właśnie też jest związana ze Słowem. I tam jest tak powiedziane, ponieważ zachowałeś nakaz mój, ponieważ zachowałeś słowo moje, tak by można było też powiedzieć, i ja zachowam cię w godzinie próby, jaka przyjdzie na świat, czy na cały świat, aby doświadczyć mieszkańców ziemi. Wiecie, Bóg się, On widzi wszystko, prawda? I On wie, czym się człowiek kieruje, czym żyje, czy pragnie tego słowa. I według tego, można powiedzieć, wiecie, to jest dziwne, my dzisiaj wiele razy nie lubimy tego słowa, ale jeżeli czytamy na przykład objawienie Jana, to w objawieniu Jana wiele razy jest ten zwrot użyty, że Bóg odda każdemu według jego uczynków.
Że te uczynki ich idą za nimi. I myślę, że nie chodzi tylko o takie uczynki, które wynikają z prawa, ale chodzi o uczynki wiary. Tutaj widzimy zbór, widzimy ludzi wierzących, którzy żyli w trudnym czasie, a jednak ponieważ zachowałeś moje słowo i nie zaparłeś się mojego imienia. Ja myślę, że w tym świecie wiele razy, wiecie, będziemy postawieni w takich sytuacjach, że albo się zaprzemy, albo nic nie powiemy, po prostu byle tylko po prostu nie wycierpieć czegoś, byle nie przeżyć jakiegoś ośmieszenia. Ale Pan Bóg to wszystko widzi i widzi ten nasz sposób wartościowania, bo jeżeli my świadomie nie mówimy nic, zapieramy się, to znaczy, że siebie albo ze strachu, albo jeszcze z jakichś innych powodów siebie cenimy wyżej niż słowo. I wtedy nie możemy powiedzieć, że zachowujemy słowo, a obietnica na ten trudny czas jest związana z tym, że Bóg ochroni swoich, ochroni tych, którzy zachowują Jego słowo, dlatego że taki jest Jego charakter. I zobaczyłem, że jeszcze i w innych kilku miejscach, kiedy widzimy też, jak Pan Jezus się modlił, to On też się modli, aby byli poświęceni w prawdzie. Kiedy modli się o tych uczniów, z którymi był i mówi, że Słowo jest prawdą. Poświęcenie to można powiedzieć takie oddzielenie, takie przyporządkowanie tylko temu jednemu, żeby mieć Słowo. I wiecie, kiedy przychodzą takie momenty, że my to odczuwamy, my to widzimy, że czegoś nam brakuje, to my potrzebujemy Słowa, potrzebujemy żywego Słowa, żeby po prostu żyć, żeby mieć nadzieję, żeby iść w tym właściwym kierunku, bo można być w kościele, można być religijnym człowiekiem, wszystkie pewne praktyki można jak gdyby robić, ale człowiek wie i Pan wie, czy mamy życie, czy w nas jest Słowo, czy nim żyjemy, czy je pielęgnujemy, bo ono przynosi wzrost, ono nas podnosi, ono rozwiązuje nasze problemy. I kończąc w jednym miejscu, kiedy Paweł był 3,5 roku w Efezie i kiedy odchodzi, to on też tak mówi, że teraz poruczam was Panu i słowu łaski Jego. I to słowo tam jest potem powiedziane, jaka jest jego funkcja. I to słowo ma moc was zbudować i dać wam dziedzictwo między wszystkimi uświęconymi. Wiecie, niesamowite. Właśnie, że to słowo nas prowadzi do naszego dziedzictwa. To życie w słowie, to życie skupione na nim. I to nie chodzi o to, żeby na prawo, na lewo, wszędzie tylko cytować Biblię, ale chodzi o to, żeby ono było wewnątrz, żeby było w nas, żebyśmy się nim karmili. I wierzę, że dojdziemy i będziemy mieć udział w tych Jego rzeczach. Może już teraz powstaniemy do modlitwy.
a potem będą nam dzieci usługiwać. Także cieszę się, że udało się mi zmieścić w wyznaczonym czasie. Także chwała Bogu. Panie Jezu, tak bardzo chcemy Ci podziękować, że i tutaj jesteśmy jako Twój Kościół, jako Twój lud. Panie Jezu, że toś Ty nas zrodził i nie chcielibyśmy zostać tylko z tym religijnym usposobieniem, z takim naprawdę nastawieniem, które by wynikało tylko z tych ludzkich rzeczy, ale widzę jak na nowo ja sam osobiście i my tutaj jako Twój lud, jako Twój Kościół potrzebujemy Ciebie, Twojego żywego słowa, które by przychodziło, które by przynosiło życie, które by przynosiło wszystkie te Twoje rzeczy. To słowo, z czym Ty je posyłasz i ono naprawdę nie wraca się do Ciebie puste. Dziękuję Ci za każdego z nas, za ten wspólny czas. Panie Jezu, chcę wyznać, że naprawdę ta łaska Twoja, ta Twoja obecność, to jest to, co mnie cieszy, co mnie raduje, co sprawia, że moje życie ma ten właściwy sens i kierunek i chcę w tym wytrwać. I pomóż nam wspólnie razem, Panie Jezu, po tej Twojej stronie stać i w tym czasie, w którym żyjemy, cokolwiek przyjdzie jeszcze nam przeżywać, pomóż nam, Panie Jezu, aby nasze serca płonęły, abyśmy byli gorliwymi dla Ciebie, aby nas diabeł nie oszukał, aby nas nie okradł ten złodziej, aby na miejsce tych Twoich rzeczy, żeśmy nie przyjęli tych świeckich rzeczy, które mamią, które pociągają człowieka i które też są w stanie wypełnić całe nasze wnętrze, każdą myśl, każde pragnienie, ale my nie chcemy tak żyć. Potrzebujemy Ciebie, Panie Jezu, potrzebujemy tego życia, tej Twojej łaski, Twojej obecności, Twojego ducha. Dotykaj nas, Panie Jezu, prowadź nas swoją drogą. Chcemy Tobie służyć, dla Ciebie żyć, aby Ciebie rozsławić, aby to słowo się rozkrzewiło i tutaj, gdzie nas postawiłeś, i cały nasz kraj. Dzięki Ci, Zbawicielu, za ten wspólny czas. Amen.